Chciałem powitać najważniejszą osobę na naszej sali. Jest to osoba bardzo szczególna. Nasza partia dzięki niej istnieje od 20 lat bez sukcesów wyborczych. Czy potraficie Państwo pokazać drugie takie zjawisko polityczne? Jest to człowiek niezwykle inteligentny i samodzielnie myślący. Jest to człowiek odporny na propagandę. Jest to człowiek niezłomny i wytrwały, ofiarny i gorącego serca. Powitajmy anonimowego, albo inaczej mówiąc, zwykłego UPR-owca, bo właśnie dzięki takim ludziom tutaj dzisiaj jesteśmy. Każdy z nas ma w sobie coś szczególnego. Każdy jest niepowtarzalny. Ma pewien zestaw cech, upodobań, myśli, marzeń, które go odróżniają od innych. Bardzo podobnie jest także z narodami. Zastanówmy się przez chwilę, co nas wyróżnia jako wspólnotę, jako naród. Najtrafniej ujął to nasz częsty i znamienity gość w Lublinie, pan Grzegorz Braun, reżyser filmów o TW Bolku. Podczas ostatniej swej wizyty w Lublinie, a także i dzisiaj, kiedy prosił, żeby wszystkich Państwa pozdrowić w jego imieniu, przypomniał swoją główną myśl na temat Polaków. Naszym atutem jest umiłowanie swobody. Naszym atutem jest pragnienie wolności. Wolności osobistej i wolności państwowej. My jesteśmy partią wolności. Chcemy, marzymy o tym, żeby wolność osobista stała się standardem w Polsce. Marzymy o tym, żeby ta wolność stała się standardem w całej Europie. Stąd nasze hasło: niesiemy Europie wolność. Chciałem powitać wśród nas pana prezesa Bolesława Witczaka.
Moi drodzy, to zaszczyt. Zaszczyt być tutaj znowu z wami. Kiedy tutaj pierwszy raz przyjechałem do Lublina, to było pierwszy raz w moim życiu w Lublinie nie byłem. To już jest niemalże rok. Przyjechałem tutaj, żeby zaorać tą ziemię, rzucić ziarno. Rzuciłem i wzrosło. Ale tu jest rolnik, który dba o to ziarno. Jest rolnik, który dba, żeby to ziarno rosło i za to mu dziękuję. W imieniu swoim, waszym i partii.
A za chwilę poproszę rekordzistów. Piotr Gazda, 1000 podpisów. Tymoteusz Chojecki, ten sam wynik, 1000 podpisów. Kornelia Chojecka, jest absolutna gwiazda nasza. To 16-letnie dziewczę z pierwszej klasy liceum zebrało 1500 podpisów.
Drodzy, zapytano mnie, po co idziemy do tych wyborów. Po co idziemy do wyborów? Po pieniądze? Nie. Po władzę? Nie. Idziemy po to, żeby dać nadzieję ludziom, dla których nie ma miejsca, nie ma miejsca w Polsce i w Europie, chociaż są Polakami i są Europejczykami. Takich ludzi jest bardzo dużo. Mają inne poglądy niż partie rządzące. Dlatego nie wolno im głośno mówić tego, co naprawdę czują, co myślą. Bo dzisiaj za wyrażanie pewnych myśli można wylecieć z pracy, można mieć trudności w szkole. Tak jak kiedyś. My nie możemy się cofnąć. Nie możemy powiedzieć, że z powodów takich czy innych zostajemy w domu, przed telewizorem, z puszką piwa w ręku. Nie. Czy my możemy powiedzieć, że nie mamy pieniędzy na kampanię? Czy możemy powiedzieć, że nam się nie chce? Nie. Nam się chce i my to zrobimy. Wciąż, bez przerwy. Zamęczymy ich, nie damy im spokoju. Bo dla nas Polska jest największą wartością. Dla nas wolność jest największą wartością. I będziemy do końca mówić, że każdy Polak w wolnej ojczyźnie ma prawo żyć tak, jak mu się podoba, jak nie łamie prawa, jak jest przyzwoitym, dobrym człowiekiem, może robić co chce. I nawet jeżeli z nim się nie zgadzamy prywatnie, to musimy zrobić wszystko, żeby mógł żyć jak nasz brat. My wiemy, jak Polska smakuje i nie chcemy jej oddać za żadne pieniądze. Nigdy i nikomu. Na pewno nie po dobroci. Dlatego to, co dzisiaj robimy, wrzucając tą kartkę do urny, jest bardzo ważne, bo to nie są jakieś tam sobie wybory.
Każdy z Was swoim głosem daje nadzieję wątpiącym. Daje nadzieję tym, którzy dali się oszukać telewizji i sondażom. Każdy z Was, rzucając tą jedną kartkę, daje głos pod tytułem Jeszcze Polska nie zginęła. Dziękuję.
Walczymy zawsze o wolność, ale wolność i sprawiedliwość. Wolność i ochrona własności. Wolność dla ludzi, a nie dla rządu. Wolność i prawdę, wolność i honor, wolność i szanowanie tradycji. Przede wszystkim szanowanie rodziny, która też powinna być taką jednostką.
Widzę taką tendencję na co dzień, że wprowadza się jakby koncesję na nasze życie. Życie staje się coraz bardziej koncesjonowane. To specjaliści mówią nam, jak mamy żyć, jak ma wyglądać nasza rodzina, jak mamy wychować nasze dzieci i kiedy je posłać do szkoły. Jest to obrana przez nich metoda, można nazwać taką metodą małych kroczków. Jest to wprowadzanie tak po jednej rzeczy, powolutku, przy okazji innych rzeczy, ale bardzo często są to rzeczy, których normalnie gdybyśmy się nad nimi zastanowili, nie chcielibyśmy zaakceptować w naszej rodzinie i tak naprawdę ich nie chcemy. No ale niestety władza tutaj nie śpi i obawiam się tylko, że kiedyś obudzimy się z pętlą zaciśniętą na szyi. Dlatego zdecydowałam się na start do Parlamentu Europejskiego, ponieważ chcę się temu sprzeciwić. Chciałabym też zachęcić Państwa do tego, żeby nie godzić się na takie drobne ingerencje władzy w nasze życie, żeby się temu sprzeciwiać i przeciwko temu buntować.
Oddział lubelski wyraźnie stał się siłą i przodującym okręgiem w Polsce. Jest mi również niezmiernie miło, że w swoich akcjach pamiętacie w szczególny sposób wyrażacie moją skromną osobę jako rysownika i satyryka. Pan Janusz Korwin-Mikke zakładał 20 lat temu naszą partię z garstką zapaleńców. Mam nadzieję, że udało nam się przekonać Państwa, że UPR to już teraz coś więcej, że stajemy się siłą polityczną. Teraz poproszę na scenę wszystkich naszych kandydatów. Pani Marzena Chojecka, pani Anna Kopeć, pan Marek Tajak, pani Urszula Hamera, pan Adrian Lesiakowski, pan Piotr Bubno, pan Michał Chwałek, Pan Maciej Stadnicki i Marian Kowalski. To jest nasza ekipa, nasz zespół, nie tylko na te wybory. To są ludzie, którzy tu mieszkają, których celem jest przede wszystkim zmiana Lubelszczyzny, a jeśli połączymy swoje siły z innymi okręgami, zmianę Polski pod wodzą naszego prezesa.